Dziś zostaną wypuszczone pustułki, które od małego tu były wykarmione. Jest ich 6 sztuk. Wszystkie są zdolne do lotu i zaobrączkowane i dziś mają być wypuszczone. Te pustułki zostały przywiezione przez gospodarzy, u których wypadły z gniazda, za pośrednictwem oczywiście gmin. Dwie są z gminy Pińczów, wypadły w Brześciu, dwie są z gminy Klimontów, a jeszcze dwie trudno mi powiedzieć w tej chwili, bo tych pustułek jest dużo więcej. Są takie, które mają połamane skrzydła, trzeba było je składać, te skrzydełka, żeby mogły latać, ale nie wszystkie są zdolne do lotu.
Co to są te pustułki?
To jest sokół, czyli ptak drapieżny, którego możemy zaobserwować w tej chwili głównie nad polami, unoszącego się tak w jednym miejscu, poruszającego szybciutko skrzydełkami i wypatrującego myszy przeważnie, bo żywią się głównie myszami.
A pustułki to są taki gatunek mało spotykany w Polsce, czy popularny?
Nie, jeżeli chodzi o pustułkę, jest to średnio liczny ptak lęgowy w Polsce. W większości lęgnie się w miastach, na wieżach kościelnych, dużo w kanałach wentylacyjnych. To są właśnie ich najbardziej ulubione miejsca lęgowe.
Czyli teraz pustułki wróciły do normy i dzisiaj je wypuszczamy.
Tak, po prostu były przywożone takie maluchy, że były takie kuleczki białe. No i przez ponad miesiąc czasu je karmiłem i już od 2 tygodni są na dużej wolierze, latają sobie. Nawet wnuczek zauważył, że złapały już mysz tam na tej wolierze, bo wiadomo, że tam myszy też przychodzą. No i stąd wniosek, że na pewno w terenie dadzą sobie radę.
Proszę powiedzieć, to jest pana umiłowana dziedzina ptaki, tak? I jak to się zaczęło? Skąd to w ogóle przyszło panu na myśl, żeby założyć schronisko dla...
Znaczy, Jeżeli chodzi o ptaki, to ja już od najmłodszych lat parałem się tą profesją, jakby tak można nazwać, od dziecka. Z tego, co rodzice opowiadali, to mają takie 3 latka, czy tego, czy młodszy nawet, to musiałem jakiegoś ptaka trzymać, żeby dać się ostrzyż. No, można by powiedzieć, że to zostało wyssane z mlekiem matki, ponieważ moja mama, nazwisko panieńskie Wróbel, ojciec Ptak, no i akurat rodzinne to wszystko jest, także jak byłem na studiach, no to w dziekanacie pani sekretarka pyta, wypełnia jakieś dokumenty, pyta nazwisko panieńskie matki. Ja mówię, że Wróbel. A ona mówi, proszę sobie tu nie żartować.
Widzę tu u pana całe podwórko w wolierach. Różne to, co jestem w stanie zauważyć, rozpoznaję bociany, gęsi chyba. To jest gęś szara?
Nie, to jest gęś, która występuje w Australii, kapodziób australijski. Ja, zanim powstał azyl, to ja parałem się w dalszym ciągu hodowlą tych ptaków egzotycznych. Czyli praktycznie to mam ptaki występujące, no na tych na Antarktydzie chyba tylko nie miałem, ale tak to z zakoła podbiegunowego również mam, bo są gęsi, które występują właśnie na Półwyspie Kola. Czyli większość gęsi występuje właśnie tam w tej strefie zimnej.
Ale część ptaków nie jest w wolierach, czyli one są oswojone moim zdaniem. Trzymają się blisko tam.
Wszystkie ptaki, które chodzą na wolności, one nie mogą przedostać się do naszego środowiska, bo to byłby gatunek inwazyjny. Dlatego jak są małe, mają odcinaną jedną lotną część skrzydełku, żeby nie dostały się do naszego środowiska. No bociany nie są kopiowane, wszystkie bociany są, tu latają i na pewno sobie odlecą.
To tak zawsze jest.
Taki głodny.
Widzę w wolierach to nie jest tylko pańskie hobby, hodowla, ale również ratowanie życia tych zwierząt.
No, większość tych ptaków, które są tam później, jak przejdziemy dalej na wolierach, to jest, chodzi o ratowanie ich i przywracanie ich do naturalnego środowiska.
Gdybym ja dzisiaj znalazł jakąś kaczkę, bociana z złamaną nogą, skrzydłem, to mogę do pana przyjść i poprosić o pomoc?
Każdy może przyjść, poprosić o pomoc, względnie nawet Dzwonią ludzie o porady, jak tym ptakiem się zająć i tak dalej.
O to właśnie mi też chodziło. W jaki sposób poinformować społeczeństwo, że może ktoś do pana zadzwonić i co zrobić z takim ptakiem, jak mu uratować to skrzydło. Łaskawie powie, bo przecież to nie jest tania praca. Skąd pan bierze fundusze na utrzymanie tych ptaków?
Oj, jak mówimy o funduszach, to gmina, która przywozi danego ptaka, powiedzmy, do ośrodka rehabilitacji, płaci 150 zł jednorazowo. Ten cały inwentarz utrzymuje ze środków, które płacą gminy, dowożą danego ptaka. Z tym, że za tego ptaka, które gminy dowożą, ja wystawiam, znaczy nie ja, tylko sklep, w którym kupuję karmę dla tych ptaków, wystawia fakturę na daną gminę.
Pana pasja, pana miłość, pana dobrowolna praca dla przywrócenia zdrowia tych zwierząt, tych ptaków, prawda?
No tak.
Tak to rozumiem. A gdybym ja prywatnie, nie gmina, zwrócił się do pana o pomoc, to pan takiej pomocy udzieli zapewne.
Zawsze, zawsze udzielam. Nawet 3 tygodnie temu policja z Komendy Powiatowej w Jędrzejowie, godzina 4 nad ranem. Telefon. Akurat miałem blisko, odbieram. Komenda Policji Powiatowej w Jędrzejowie. Wie pan co, mamy taki problem, bo zgłosili nam mieszkańcy Imielna, że chodzi bocian przy drodze. Co z nim zrobić? No poinformowałem ich. Złapać go, wziąć kartonowe pudełko, wziąć go do pudełka i przywieźć. I o godzinie 5 nad ranem właśnie przywieźli tego bociana z tego Imielna.
Czy nie próbuje pan stworzyć jakiejś grupy wsparcia, wolontariatu, który w jakiś sposób mogliby wspomóc to schronisko? Wiem, że takie grupy w całej Polsce istnieją, tam obrony orła czy jakichś innych zwierząt, prawda? Czy w tym kierunku pan nie zwrócił się, żeby ten wolontariat, a zarazem donacje jakieś na ten szczytny cel mogłyby w jakiś sposób to wesprzeć pana?
I ja rozmawiałem z dyrektorem Regionalnej Dyrekcji Ochrony Środowiska w Kielcach, z panem Pajdakiem, bo oni w ubiegłym roku, jak chcieli, żebym po prostu przejął azyl od kolegi Wróblewskiego z Ostrowa koło Chęcin, to powiedzieli, że wszystkie papierkowe sprawy zostaną załatwione. No to oczywiście załatwili sprawy papierkowe, żebym tylko przejął, a później te dalsze sprawy miało być Czy może działalność gospodarczą zarejestrować i tak dalej. Pan dyrektor miał skonsultować to z panią prawniczką, no ale już od miesiąca chyba, no ale wie, że ja nie jestem takim natrętem, żebym co drugi dzień do niego dzwonił, także myślę, że może po wakacjach coś się uda zrobić.
Dobrze, panie Tadeuszu, ale mówimy o tych pustułkach, ale ostatnimi dniami też do pana przybyło troszeczkę tych ptaków.
No, między innymi dzisiaj 3 jaskółki, ale te jaskółki to przekażę pani Karolinie Siedleckiej, to jest pani lekarz weterynarii, która odchowuje jaskółki i które są zdolne do lotu, później je również wypuszczę. Czyli tak jak gdyby w tym jednym kierunku głównie interesują ją jaskółki. Co jeszcze trafiło w tym tygodniu? W tym tygodniu trafiła wilga, ale niestety wczoraj była przywieziona, rozbita najprawdopodobniej przez samochód, musiała mieć jakieś obrażenia wewnętrzne, ponieważ na nogach nie chodziła, skrzydełkami się podpierała. Wydawało mi się, że jest wszystko ok, ponieważ karmiąc ją zjadła chyba z 10 takich robaków, które nazywają się drewnojadami. Myślałem, że będzie wszystko ok, ale niestety jakieś pół godziny temu, po konsultacji nawet z Karoliną Siedlecką, to mi powiedziała, że może być taki uraz, że ten ptak już sprawności nie uzyska. Najprawdopodobniej jakieś wewnętrzne obrażenia miała takie, że nie dało się jej uratować. Powiem tylko tyle, że bocianów to odleciało 7 i tu jest w tej chwili chyba 9 chodzących jeszcze. No jest jeszcze jeden ze złamanym skrzydłem, którego przyjedzie kolega wieczorem, to poskładamy go, bo właśnie on został dzisiaj dowieziony.
Dużego obiektu, wolier, dużej ilości ptaków jest możliwość u Pana zwiedzić, poprowadzić, zobaczyć, jak są ptaki leczone, jak karmione. Mam na myśli turystę, czy też jakąś wycieczkę szkolną.
Jest taka możliwość po wcześniejszym skontaktowaniu się ze mną i umówieniu się. Na przykład dzisiaj byli Państwo z Wadowic, bo są na agroturyzmie w Chrobrzu i przyjechali zobaczyć te ptaki. Ja na przykład w ubiegłym roku, wypuszczając myszołowy, byłem w technikum rolniczym w Chrobrzu. Tam żeśmy im zrobili z kolegą, który mi tu pomaga w tym azylu, z Jurkiem Woźniakiem, taką prelekcję na temat ochrony środowiska, ochrony ptaków i parku w Chrobrzu żeśmy je wypuścili. Również w ubiegłym roku żeśmy wypuścili Trzy sowy puszczyka objechaliśmy od szkoły podstawowej Chrobru, również żeśmy pokazali dzieciom te pogadankę żeśmy zrobili, później do Złotej i w szkole podstawowej w Miernowie żeśmy te sowy wypuścili.
Może to pokażemy, o jakby. Tak, tu już mamy zaobrączkowaną wcześniej przeze mnie pustułkę. No jak widać, <laughs> atakuje szponami, no bo się boi i to jest całkiem zrozumiałe. I tak, podstawową obrączką, którą nakłada się ptakom, to jest obrączka metalowa. I tutaj na tej obrączce metalowej jest właśnie ten unikatowy kod. Początek jest FS, później jest 5 znaków, 5 cyfr. I jest też napisane, skąd jest ten kod. Tutaj pisze Stacja Ornitologiczna Gdańsk, Polska, Poland. Także jest podany ten pełen numer, tak jak już wspominałem wcześniej, jest to ten jakby dowód osobisty ptaka. A dodatkowo ta pustułka ma założoną obrączkę białą z czarnymi znakami i jest to po to, żeby jakby zwiększyć efektywność odczytów, bo o wiele trudniej jest zobaczyć, jeżeli ptak ma założoną tą metalową obrączkę, a o wiele łatwiej jest, kiedy ta obrączka jednak jest biała, te znaki, te cyfry są większe, wyraźniejsze, łatwiej można to dostrzec z dużej odległości. To co, tą pierwszą puścić na próbę?
Tak.
Momencik. Może tu. A ciekawe, w którą stronę ona poleci. No dobra, niech pan próbuje.
No, to leć. Tadek albo Zuza, albo każdy.
Odstresować.
Lećcie.
Zasilaj. Zasilcie z powrotem naturę.
No to gratulacje.
O.
Mm.
I aż nawet jaskółki się ruszyły.
O, o.
Jaskółki się...
Cukrówki tam wszystkie te, które śpią tu u mnie.
Widać, u wszystkich małych ptaków jest jakiś taki popłoch, ponieważ zobaczyły drapieżnika i się boją, tak?
<laughs> No, faktycznie.
Będą przeganiały te pustułki, aż w końcu znikną.